Siema, jestem Marek. Nie wiedziałem, czy ten film dodawać na YouTube, ale po prostu zaraz wyjdę z siebie. Pokażę wam najgorszy prezent, jaki kiedykolwiek dostałem pod choinkę. Dodam również, że chciałem Audi A7, a sami zobaczycie zaraz, co dostałem. No sami zobaczcie, jak to wygląda. Czy to w ogóle można nazwać samochodem? To jest po prostu jakiś złom. No ja chciałem Audi A7, a to nie wygląda jak Audi A7, bo to jest jakieś Volvo tandetne. Co to ma być? Mogli dać te 100 tysięcy więcej i wziąć mi to Audi A7. Gdzie ja tym mam jeździć? Po lesie? Czy ja wyglądam na 60-latka czy 16-latka? No przecież to jest auto dla osób starszych, dla osób ubogich. No ja jestem zażenowany tym po prostu. No zobaczcie. Co to ma być? Ciekawe, czy to nawet potrafi odpalić. Masakra. No to nawet nie jest samochód. Rodzina mnie nienawidzi po prostu. Jak oni mogli mi coś takiego zrobić? Czemu? Ja chciałem Audi A7. A to jest Volvo jakieś tandetne. Nawet nie potrafili zrobić ładnej kokardy. Tylko no, brak mi po prostu słów na to. Zło mi tyle. Nie wiem, co mam z tym teraz zrobić. Naprawdę. Nigdy się tak nie zawiodłem. Dobra, nadal jestem zdenerwowany, ale... Dobra. Prosiłem tyle razy o Audi A7, bo po pierwsze przydałoby mi się do filmów, po drugie ładnie wygląda, mocny samochód, a to ma silnik 2.4 i to jeszcze w dieslu. No ja w to po prostu nie wierzę, ale nie wiem, jutro zobaczę, co z tym mogę zrobić. Naprawdę dawno tak się nie czułem. Jestem rozczarowany po prostu. Nie wierzę w to, co się stało. Nie spodziewałem się tego po mojej rodzinie. Dokładnie to dostałem od mojej mamy ten samochód. Straszne. Nie no, ja w tym samochodzie dłużej nie będę siedział. No, aż mi się niedobrze robi, jak na niego patrzę. A rób sobie z nim co chcesz, Boże. Dobra, emocje już trochę opadły, ale nadal nienawidzę swoich rodziców za to, co zrobili. Żegnam się z wami ozięble, bo taki mam nastrój. Do zobaczenia.